Cześć! Dzisiaj będzie kolejny odcinek, gdzie bawię moimi zabawkami w sklepie. Ciekawe, co wybrać. Pójdźmy do elektroniki. Może tam będzie coś fajnego. Oj, przepraszam, proszę pani. Proszę się odsunąć. Zobaczmy. Może kupię nowy telefonik. Tamten już jest stary. Dobra. Muszę iść. Dzień dobry, dzień dobry. Ja bym chciała kupić telefon. Dobrze. Nie. Dobra. Wszystko mi się miesza w tej blacie. Dobrze. Proszę przyłożyć kartę. Dobrze. Potwierdzone. Dobrze. Proszę już zabrać.